Czy wiedzieliście, że rocznie marnujemy jeden przecinek trzy miliarda ton żywności?
Dlatego stworzyłyśmy projekt invECO, żeby uświadomić ludziom, że to oni mają wpływ na naszą planetę.
Dotarłyśmy do trzydziestu tysięcy osób.
A w naszych wydarzeniach wzięło udział pięćset sześćdziesiąt młodych ludzi. Spotkałyśmy się w krakowskiej restauracji Manoa.
Współpracując z panią dietetyk, mówiliśmy o diecie roślinnej.
Skomponowaliśmy własny, zbilansowany posiłek.
I wsparliśmy otwarte klatki.
A także...
Zorganizowałyśmy wydarzenie Zero Waste w krakowskiej galerii, gdzie malowaliśmy swoje własne ekotorby. W trakcie przeprowadziłyśmy wykłady dla szkół podstawowych i liceów.
A przez to, że sytuacja na świecie się bardzo zmieniła,
Postanowiłyśmy zorganizować kiermasz ciast na pomoc ludziom z Ukrainy.
bądź eko z invECO.
Zadbajmy o planetę razem!
Razem.
Super.
Myślę, że jest to bardzo ważne uczyć nasze pokolenie o tym, jak powinno dbać o, na tą, o nasze miejsce do życia.
Prezentacja była super, nauczyłam się z niej bardzo dużo.
Były bardzo ekologiczne.
Projekt invECO, żeby uświadomić ludziom, że o, to oni mają
Postanowiłyśmy zorganizować kie... Wiedzieliście, że kurde, rocznie. I teraz, ale ja muszę to wejść teraz.
Ale to mówisz trochę posiłek.
Yy, tak.
Już?
Planetę razem.
Razem.
Planetę.
Ostatni raz. Spotkałyśmy się w krakowskiej restauracji.
Mówiliśmy o diecie roślinnej.
Dziękujemy, że zostaliście do końca.
I za całe wasze wsparcie. Pa!
Pa!